Dzień dobry widzowie moi mili. W dzisiejszym odcinku z sezonu drugiego części trzeciej. I zostawcie suba i lajka, a ja włączam film. Miłego oglądania. Udało nam się. No, pamiętam to. A ja bardzo pamiętam. Pokonaliśmy ich w końcu. No, ile było czekać. Jeszcze nie wiedzą, co ich będzie czekać. Mam wymyślony plan. Kiedy przyjdą znów po mnie, zaskoczę i kogoś złapię. Hehe. Uwaga, panowie. Idziemy na koncert Skolima. Tak! Dobra, chodźcie. Każdy z was musi nieść strój. Okej. Dobra, to był żart, ale akurat tata musi. Hej, no weźcie. Dobra, chodźcie. Kto najlepszy w Polsce jest? Tylko Skolim 9. Temperatura jest pijana, no i buja się po klubach. Na koniec zaśpiewam naszą najlepszą piosenkę, czyli Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Każda dziewczynka chocięta wasta boy. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Ja taka, ty jesteś to i wasta łożysz kot. Dobra, przyszliśmy, ale zaraz będzie noc. Jest noc. Dobra, muszę iść w pewne miejsce, bo dostałem karteczkę. Gdzie on może być? A tutaj, a masz. Puh. Dobra, schowałem ich. Schowałem jego chyba, <laughs> bo oni też będą zaraz złapani. Jest. Gdzie? Gdzie jest ta? O kurcz. Nie no, dlaczego mnie porwałeś? Pamiętasz, co mi zrobiłeś z kolegą? No ale on się samo na to pisał. Uciekłem. Wiesz dlaczego? Dlaczego? Chciałem wam odpalić petardy. Dlaczego? Wiedziałem wszystko o was. Pamiętam, jak schowaliście go, pierwszego waszego wroga. Właśnie wam pomógł jeden z waszych kolegów, ale on zaraz też będzie porwany, a przynajmniej twoja rodzina też. Nie, proszę. No i teraz cię zobaczyliśmy. Nie, teraz dostałem z liścia. Ale mi się waż. Teraz to ciebie podbiję.
Chyba tutaj spójrz za siebie. O kurde. Teraz ty też będziesz w ruinie. O nie. A masz. Pum, pum, pum. Jeszcze mój ostatni cios. Pum. Nie, proszę. Nie. Idziesz do więzienia. Udało nam się pokonać go. No, było ciężko, ale udało nam się pokonać. No właśnie. Ale myślę, że to też nie koniec. Wiem, to na pewno nie koniec.